Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać filmik o wyspie, gdzie mieszkam. Nie będzie wędkowania, będzie po prostu filmik. Opowiem Wam, pokażę Wam parę fajnych miejsc. Pokażę Wam, gdzie mieszkam, jak tu jest fajnie, co można fajnego zobaczyć na wyspie. Także zapraszam na wirtualną wycieczkę po wyspie Isle of Man, czyli wyspie Man. Tutaj, gdzie mieszkam, gdzie łowię pstrągi, makrele i inne morskie stworzenia. Zapraszam Was na film.
Tata, chodź.
A więc tak, zaczynamy od Douglas Head, gdzie się teraz znajdujemy. Tam za mną to wszystko to jest Douglas, to jest stolica wyspy. W Douglas właśnie mieszkam. W sumie to najwięcej Polaków tutaj mieszka w Douglas.
Nie wszyscy się znamy, ale jest nas tutaj dużo. Wyspa Man leży na Morzu Irlandzkim. Jak już tam kiedyś wspominałem w jednym z moich pierwszych filmików o wyspie. Jest to malutka wyspa na środku Morza Irlandzkiego. Mamy swój rząd, swoje pieniążki. Nie podlegamy pod Unię Europejską. I taką ciekawostką jest, że na wyspie Man co roku są organizowane najbardziej niebezpieczne wyścigi TT na motorach po drogach publicznych. Ale w tym roku z powodu tego dziadostwa koronawirusa TT zostało odwołane. Wszystko zostało pozamykane. Część z nas nie pracuje, ja osobiście też nie pracuję. Czekam, aż otworzą hotel i restaurację i bar, gdzie pracowałem. No ale cóż, takie czasy nastały, że musimy to przetrwać i dać sobie radę. Teraz zabiorę Was w inne miejsce. Pokażę Wam fajną, dziką plażę. Nie piaszczystą, kamienistą, ale naprawdę wartą zobaczenia. I przejdziemy się też również na latarnię morską. A więc bądźcie dalej ze mną. Idziemy. Cieplutko jest na wyspie. Piękna pogoda. Wiaterek, delikatna bryza wieje. Także można odpocząć. Zobaczcie, jak tutaj jest fajnie, nie? Ławeczki. Można przyjechać, odpocząć. Zjeść sobie śniadanko, lunch. Mamy też również takie fajne porobione, już Wam idę pokazać, na grilla miejsca, że się kupuje tego jednorazowego takiego grilla w sklepie i można sobie usiąść, grilla odpalić, kiełbaskę usmażyć, czy co tam kto lubi. No dobrze, idziemy. O, dzieciaki moje fotografie uczą się od taty. <laughs> Dobra, idziemy zwiedzać dalej. Naprawdę na wyspie jest dużo wspaniałych miejsc, pięknych, wartych odwiedzenia. Mamy na wyspie również tak zwane Gullway, Seagullway, jakoś tak. Jest to droga mewy, która prowadzi dookoła wyspy. Ma ona 160 km długości i można ją przejść pieszo. Mój kolega z koleżanką mają firmę kamieniarską i oni zrobili takie obeliski, które można podziwiać.
Znajdujemy się w zakładzie kamieniarskim mojej koleżanki Karoliny, która prowadzi tutaj swój zakład wraz z swoim mężem. Zobaczcie te obeliscy, tak, jakiej one są wysokości. Ja mam 1,70 m, także trochę to jest.
2,40 m.
No i słuchajcie, to będzie się to znajdowało w 4 miejscach na wyspie. Ja może poproszę Karolinę tutaj, Karolina wam parę słów powie o tym, co i jak.
Tak. Witam Was serdecznie. Granitowe obeliski, które wykonaliśmy dla wyspy Man, mają 2,40 m wysokości i zostaną umieszczone na drodze turystycznej pieszej wokół wyspy w czterech miejscach. Pierwszy już jest w Port Erin, będzie w Peel, będzie w Ramsey i w Port Jack Owen. Droga nazywa się po celtycku Raad ny Foillan, co znaczy Way of the Gull i po polsku, jakbyśmy to przetłumaczyli, droga mewy turystyczna.
Singula.
<laughs> Tak, jest to piesza trasa, która prowadzi dookoła wyspy, ma 160 km długości. Można ją przejść w ciągu kilku dni, to zależy od kondycji pieszego. Serdecznie zapraszamy
Z moim brzuchem 2 tygodnie.
do odwiedzenia wyspy, do zwiedzenia trasy, do podziwiania pięknych widoków, uroczych miejsc, wybrzeża.
A ja dodam jeszcze, że jakby ktoś z Was chciał wybrać się na wyspę, to ja zorganizuję konkretny wypad wędkarski na pstrągi, na morze połowimy rekinki, także serdecznie zapraszamy. Zobaczcie, tutaj sobie idziemy tą ścieżką taką z córką Wiktorią. Przywitaj się. Tutaj jest Kacperek. Kacperek, przywitaj się z widzami.
Hej.
A patrzcie, tutaj już piękny widok. Pięknie, po prostu pięknie. Warte odwiedzenia, naprawdę zapraszam na wyspę. Przyjeżdżajcie, odwiedzajcie. Jak te dziadostwo oczywiście minie. Naprawdę warto odwiedzić piękną wyspę. A tam pokażę wam, jacyś panowie łowią rybki. Panowie łowią rybki. Tam ktoś chyba coś ciągnie albo zaczepił. Zaczep. Dobra, ale to nie o rybkach miało być. Idziemy dalej. Piękne zatoczki. Piękne widoczki. Spacerujemy dalej. Idziemy teraz pod górkę do latarni morskiej. Tak. Patrzcie, przed chwilą byliśmy tam na dole.
Pięknie tam jest. Kamienista plaża, woda. Woda naprawdę czysta.
Pogoda fajna.
A taki spacerek. Przed obiadkiem jeszcze jesteśmy, więc... A, tam jedna łajba wraca. Teraz patrzcie, tam byliśmy w tej zatoczce. I jak tu jest pięknie. Woda opadła. Tam są schody, a tutaj już jest nasza latarnia. Tak, ona działa, oświetla w nocy. Wskazuje statkom, że jest tutaj ląd. Jak widzicie, wyspa Man, teren górzysty, morze dookoła. Pięknie. Najpiękniejsze we wszystkim jest to, że można połowić rybki, można połowić pstrągi, można połowić makrele, dorsze, rdzawce i wiele, wiele innych rybek. A dla mnie rybki, jak wiecie, to jest raj, to jest raj, normalnie. A! Musicie tu przyjechać, musicie tu połowić, musicie zobaczyć, jak tutaj jest. Koszta podróży nie są małe, ale naprawdę warto spędzić tutaj przynajmniej 2 tygodnie. Teraz mam niespodziankę dla was. Kiedyś tutaj nagrywałem filmik telefonem, jak był sztorm. Ale teraz wam coś pokażę. Jesteście gotowi zobaczyć te klify? Aj. No to jesteśmy. Proszę bardzo. Tam, dokładnie tutaj, kiedyś schodziłem po tych skałkach na rybki. Ale już jestem starszy i cięższy. I już nie bardzo tak równowaga się trzyma, bo brzuch urósł. <laughs> Pięknie tu jest. Patrz, zobaczcie sami.
Wiecie, co jest fajne? Fajnie się schodziło, ale teraz trzeba wejść tymi schodkami za mną do góry. Zabieram was teraz w inne miejsce, do portu, gdzie dokują jachty i łódki wędkarskie. Dawać, idziemy. Pięknie nam się mewa prezentuje. O, dziobek otworzyła. Stoi sobie na środku drogi i niczym się nie przejmuje. No i tak, dotarliśmy do miejsca, gdzie są piękne jachty, łódki wędkarskie. Wam, że tutaj są miliony. Teraz znajdujemy się na naszej słynnej promenadzie, gdzie również można sobie w piękną pogodę pospacerować. Zobaczcie, jakie mamy tutaj odpływy. Tutaj normalnie, gdzie jesteśmy, to jest woda. Ale odpływy tutaj, wczoraj rozmawiałem z kolegą Pawłem, mówił tide 9,6, czyli woda spadła 9,6 metra. Także to jest bardzo, bardzo dużo. Dzieciaki uwielbiają tu przyjeżdżać na tą plażę. Chociaż to jest w mieście. Mamy piękniejsze plaże. Peel, Port Erin, Jurby. Na pewno zobaczycie w kolejnych filmikach.
Nasza wycieczka wirtualna dzisiaj dobiega końca. W następnym odcinku zabiorę Was w różne inne ciekawe miejsca. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Oglądajcie filmiki, komentujcie, lajkujcie. Filmiki są i o rybkach, i o krabach, i o ślimakach, i o wyspie, i o pięknych miejscach. Będzie więcej. Pomysłów mam tysiące. Najważniejsze jest, subskrybujcie kanał, lajkujcie i dawajcie łapki w górę, bo to podbudowuje mnie na duchu i działamy dalej. A więc zapraszam na kolejną relację, może już niebawem, bo pomysły wyskakują codziennie. Trzymajcie się i zapraszam. Hej!